Historia stresu zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, gdy austriacki naukowiec Hans Selye badał jakiś nieznany dotąd ludziom hormon i badał jego wpływ na szczury, bo szczurom się zawsze najbardziej obrywa przy tych eksperymentach naukowych. No i badał ten, badał ten hormon na tej zasadzie, że miał dwie grupy szczurów, jednej wstrzykiwał ten hormon, a drugiej grupie szczurów wstrzykiwał jakiś neutralny środek. To była grupa kontrolna, ta druga, żeby zbadać, yy, jaka jest różnica. I okazuje się, że po jakimś czasie tego eksperymentu wstrzykiwania hormonu i czegoś neutralnego, obie grupy szczurów dostały wrzody żołądka i zmarły. Szkoda szczurków, ale Hans Selye był teraz taki nieźle skonfundowany, no bo jak to, że jednej grupie wstrzykiwał hormon i było, była reakcja, ale drugiej grupie go nie wstrzykiwał i też była reakcja. I okazało się, że szczury po prostu reagują na coś nieprzyjemnego, takiego jak zastrzyk, reakcją, którą Hans Selye nazwał stresem i oczywiście zauważył ją również u ludzi. I wtedy zaczęło się całe, całe pole badania zjawiska, które nazywamy stresem. I naukowcy zastanawiali się, jak to tak naprawdę działa, a ja ci teraz o tym mówię, bo to jest bardzo ważne. Jeśli chcesz się nauczyć radzić sobie ze stresem, to musisz się na-, musisz się dowiedzieć, jak on działa w twoim ciele, co tam się dzieje. Żadnych takich super naukowych szczegółów, ale jakie są mechanizmy, które się dzieją w twoim ciele, bo gdy je poznasz, to po pierwsze będziesz mógł odwrócić te mechanizmy, wykorzystać je na swoją korzyść i dam ci konkretne przykłady, jak możesz wykorzystać mechanizmy działania stresu na swoją korzyść, żeby pozbyć się stresu ze swojego ciała. A po drugie, jeśli nauczysz się, jak stres działa, to nauczysz się go dużo łatwiej rozpoznawać w swoim ciele. Być może ci się wydaje, że no co, nie, no ja rozpoznaję stres, no wiem, kiedy się stresuję, no przecież to jest oczywiste, no jak się stresuję, to czuję stres. Ale to wcale nie jest takie oczywiste, bo widzisz, są pewne bardzo oczywiste objawy stresu, ale są pewne subtelne objawy stresu i te subtelne następują najpierw, dużo wcześniej ostrzegają cię przed tym, że zbliża się stres. Jeśli nauczysz się rozpoznawać te subtelne sygnały stresu, to będziesz w stanie zadziałać technikami, które później poznasz, dużo wcześniej i dzięki temu skutecznie pozbyć się stresu. Więc ważne jest, żebyś znał podstawy tego, jak działa stres. Stres to jest reakcja twojego organizmu na zagrożenie życia lub zdrowia. I to jest taki ewolucyjny mechanizm, którym natura cię obdarzyła, że w momencie, gdy pojawia się na przykład drapieżnik, to ty się stresujesz, żebyś mógł lepiej walczyć albo szybciej uciekać. To jest reakcja walki lub ucieczki.
I ona bardzo pomaga ssakom przy przetrwaniu. Na przykład weźmy sobie taką zebrę na sawannie, która skubie sobie trawkę i gdy sobie ją skubie, to nagle poczuła zapach lwa. I rozgląda się i zaczyna szybko biegać, zaczyna uciekać. I wtedy zebra się stresuje i to jest jej bardzo potrzebne, żeby mogła szybko biegać i uciec przed lwem. I co się wtedy dzieje? Zastanawiając się nad tym, możesz wymyślić, jak rozpoznawać stres u siebie. Widzisz, zebra musi szybko biegać. Żeby szybko biegać, to czego potrzebuje? No do szybkiego biegania to potrzebuje energii. Potrzebuje mieć energii, więc glukoza jest uwalniana do krwi. Jeśli glukoza jest uwalniana do krwi podczas stresu, to możesz zauważyć, że podczas stresu jesteś bardziej pobudzony. Na przykład jeśli kiedyś zdarzyło ci się, że trudno ci było zasnąć wieczorem, bo się stresowałeś, myślałeś o czymś stresującym, to faktycznie było ci trudno zasnąć, no bo organizm się pobudza. Jeśli ta glukoza trafia do krwi, to musi trafić do mięśni, które są, które, które biegają, prawda? Więc żeby ta glukoza szybciej trafiła do mięśni, to serce przyspiesza. Serce bije szybciej, rośnie ciśnienie krwi. Więc możesz zauważyć, że podczas stresu serce bije ci szybciej. Przyspiesza się również oddech, żeby przyspieszyć krążenie i dopływ tlenu do mięśni. Więc możesz zauważyć, że podczas stresu spłyca się twój oddech i przyspiesza. Żeby ta energia w postaci glukozy trafiła w odpowiednie miejsce, to dosłownie tętnice doprowadzające krew do rąk i do nóg rozszerzają się, a żeby tam trafiło więcej krwi, więcej energii, a kurczą się tętnice, które doprowadzają krew do kluczowych organów ciała i do mózgu. Więc jeśli więcej krwi dopływa do twoich kończyn, to możesz zauważyć podczas stresu, na przykład u mnie to jest ewidentne, że bardziej ci się pocą ręce, chociaż nie jest ciepło, to jednak pocą ci się ręce albo stopy, albo to i to. Więc to jest jedna z takich bardzo wczesnych odznak stresu, że podczas stresu możesz zauważyć, że pocą ci się ręce. Kolejnym takim mechanizmem jest wstrzymywanie układu trawienia. No bo pomyśl sobie, jeśli zebra nag-, nagły wypadek biega, ucieka przed lwem, to czy ona potrzebuje trawić tą trawę, którą akurat zjadła? No na ten moment akurat nie jest to dla niej takie ważne, więc układ trawienny jest hamowany podczas stresu. Mniej krwi spływa do żołądka i ogólnie procesy trawienne są hamowane, więc również wydzielanie śliny jest hamowane i możesz zauważyć, że podczas stresu zasycha ci w ustach. To jest też taka wczesna odznaka stresu, że ci zasycha w ustach. Możesz to bardzo łatwo zauważyć i wtedy zauważysz, że już zaczyna się stres. Możesz to rozpoznać bardzo wcześnie. To jest taki mechanizm, który możesz wcześniej rozpoznać. I jeśli układ trawienny jest hamowany, to możesz poczuć to takie charakterystyczne uczucie w żołądku, bardzo charakterystyczne dla, dla stresu, w żołądku i w jelitach.
Niektórzy również czują stres w swoim gardle, czują napięcie w gardle. To się czasami zdarza podczas prezentacji, może być bardzo męczące. Albo, albo taka ciężkość w klatce piersiowej. To są takie uczucia, które towarzyszą zwykle stresowi. I po tym możesz wiedzieć, że stres się dzieje. Natomiast jak wykorzystać te mechanizmy działania stresu, żeby lepiej sobie radzić ze stresem? Jak to zrobić? No po pierwsze, jeśli więcej krwi dopływa do twoich rąk i do nóg i mniej do mózgu, to twój mózg jest trochę niedotleniony. Co jest bardzo niekorzystne, na przykład, w, na przykład na egzaminie, na którym chcesz jak najwięcej sobie przypomnieć i jak, naj, jak najskuteczniej myśleć, albo podczas rozwiązywania jakiegoś problemu. Więc potrzebujesz dotlenić swój mózg. Jak to zrobisz? Oczywiście w najprostszy sposób na świecie. Pogłębisz swój oddech. Spowolnisz i pogłębisz swój oddech. Pamiętasz, że podczas stresu oddech się przyspiesza? Właśnie dlatego, jeśli ty spowolnisz oddech, wyrównasz go i pogłębisz, to przeciwdziałasz stresowi. Cofasz reakcję stresową, odwracasz ją i dosłownie pozbywasz się stresu ze swojego ciała. Oddychaj głębiej, nie tylko klatką piersiową, ale również przeponą. Głębokie, pełne oddechy podczas stresu bardzo ci pomogą rozładować napięcie. Pamiętaj o tym podczas stresu. Drugim takim mechanizmem stresowym, który możesz odwrócić, jest to, że twoje ciało podczas stresu pozbywa się wody. To jest po to, żeby zagęścić krew, żeby w razie krwawienia twoja krew zakrzepła szybciej. To twój organizm pozbywa się wody. Pocąc się, więc to jest ten znak, że podczas stresu się pocisz, ale także być może częściej biegasz wtedy do toalety, częściej masz potrzeby. Więc twój organizm pozbywa się wody i jeśli ty wtedy nawodnisz swój organizm, pijąc dodatkowe szklanki czystej, mineralnej wody, to przeciwdziałasz temu i ta woda usuwa stres z twojego ciała, dosłownie. Pij, to jest ważne i to działa. Pij dodatkowe szklanki wody podczas stresu. Gdy zauważysz te pierwsze objawy, takie jak suchość w ustach, takie jak pocenie się rąk albo nóg, to pij dodatkową szklankę wody, żeby przeciwdziałać stresowi i zobaczysz, że ten stres będzie rozładowany. Trzecim trikiem i trzecim mechanizmem związanym ze stresem jest napięcie mięśni. To się dzieje zawsze i działa za każdym razem, że podczas stresu twoje mięśnie się napinają, mięśnie szkieletowe, nad którymi masz kontrolę. Więc jeśli ty rozluźnisz te mięśnie, to rozładujesz stres. To jest takie proste, że aż trudno uwierzyć, więc sprawdź to teraz na sobie, ok? Jeśli siedzisz teraz na krześle, to rozluźnij wszystkie mięśnie, które tylko możesz. Więc trzymaj tylko te mięśnie napięte, które cię utrzymują na krześle, żebyś nie spadł, ale rozluźnij jak najwięcej swoich mięśni, rozluźnij je.
I gdy masz teraz mięśnie rozluźnione, to spróbuj się stresować. Spróbuj. Na przykład pomyśl o czymś stresującym. Pomyśl o tym, że masz wystąpić na scenie przed wieloma osobami. Albo pomyśl o tym, co cię kiedyś zestresowało. Albo pomyśl o czymś, um, o, o kłótni z szefem na przykład. Pomyśl o czymś stresującym i sprawdź, czy stres działa. Nie napinając żadnego mięśnia. Twoje mięśnie są rozluźnione, sprawdź, czy potrafisz się zestresować. Czy potrafisz? Nie sądzę. Pewnie teraz to sprawdzasz i myślisz o czymś nieprzyjemnym, ale jednocześnie jeśli twoje mięśnie są dalej rozluźnione i nienapięte, to nie powstaje ani krztyna stresu, ani trochę. Więc to jest ten genialny mechanizm, który zawsze możesz wykorzystać, gdy się stresujesz, że gdy rozluźniasz swoje mięśnie, to stres przestaje działać, dosłownie przestaje działać i pozbywasz się stresu, rozluźniając swoje mięśnie. Możesz to zrobić świadomie, koncentrując się na mięśniach i koncentrując się na tym, żeby je rozluźnić, i czasem to wystarczy, a czasem przydadzą Ci się ćwiczenia rozluźniające, których się nauczysz w późniejszych częściach tego kursu. One świetnie rozluźnią Twoje mięśnie i rozładują stres. Więc te trzy mechanizmy świetnie działają na Twoją korzyść. Pogłębiaj i wyrównuj oddech, pij wodę i rozluźniaj swoje mięśnie. I skoro już wiesz, jakie proste triki zastosować, żeby pozbyć się stresu z ciała, to na koniec opowiem Ci o takim fascynującym paradoksie. Zobacz, gady stresują się tylko i wyłącznie, gdy mają jakąś ranę na ciele. Wtedy ich organizm wie, że ma się stresować. Ale ssaki już są bardziej zaawansowane, bo mają emocje. I na przykład jeden orangutan podbiega do drugiego i robi a drugi i jest groźba terytorialna i nie ma zagrożenia stricte życia albo zdrowia, ale i tak się stresują, i tak mają tą reakcję uruchamianą, chociaż to jest tylko i wyłącznie groźba emocjonalna. Ale człowiek jest jeszcze bardziej fascynujący, bo człowiek nie dość, że potrafi stres sobie wywołać emocjami, to ma jeszcze dużo bardziej zaawansowany umysł. I człowiek potrafi zrobić taki numer, jakiego żadne zwierzę nie umie. Zobacz, człowiek położy się w, w łóżku, w bezpiecznym, ciepłym łóżku, w swoim własnym domu, gdzie jest najbezpieczniejszy na świecie. I taki człowiek potrafi wtedy pomyśleć o czymś stresującym i dalej się zestresuje, choćby był w najbardziej bezpiecznym otoczeniu na świecie. Ssaki jednak potrzebują tych zewnętrznych bodźców w postaci innej małpy, która podbiega i grozi, ale człowiek może to zrobić z samymi myślami. Tak bardzo są rozwinięte wyższe partie mózgu, kora mózgowa, że potrafi samą myślą wysłać polecenie do gadziego mózgu, żeby uruchomił reakcję stresową.